A propos bicia, co sądzicie o takiej karze? Nie wiem, jak nazwać rodziców w latach młodzieńczych. Ja ci powiem tak, to nie jest żadna droga bicie dzieci. Gadamy o tym, czy bicie dzieci jest słuszne.
Ja nie rozumiem, jak, jak tak szybko sikasz.
No bo już mordo, to są lata streamowania.
Jeszcze raz, czy co?
E, bo gadamy o biciu dzieci. Ja chciałem powiedzieć, że ja mam takie zdanie.
Czemu tak jasno jest?
Bo że z tyłu dałem światło, żeby, żebyśmy byli mniej prześwietleni, bo jak tu jest jasno, a my jesteśmy też jaśni, no inaczej to działa.
Okej. Okej. Spoko.
Patrz, chodzi mi o to, że em, bicie dzieci nie jest dobre, nie jest to żadne rozwiązanie, ale jak patrzę na niektóre dzieci, to bym im spuścił w pierdol, bo to by było, nie, bo to by było po prostu mniejsze zło na tej zasadzie.
U... Nie wiem, czy to... Sorry. Nie wiem, czy bicie dzieci jest słuszne, bo nie mam dziecka i nie wiem, jakbym się zachował, ale jakbym miał dzieciaka, to raczej bym mu nie wyjebał, no bo kurwa, to jest jednak dzieciak.
No, to jest prawda, ale po prostu chodzi o to, to prawda, bo chodzi o to, że właśnie jak będziesz kochał dziecko, to nie będziesz musiał go bić, nie?
Kochasz go całym sercem.
Ale z drugiej strony, bez kitu, ale są taki, są tacy rodzice, celu święca środki.
A jak będzie odpierdalał, no to...
No nie o to chodzi, po prostu, wiesz, teraz inaczej ci powiem, kiedyś, kiedyś bicie dzieci załatwiało wychowanie i to było złe, a teraz wychowania nie ma w ogóle.
A w jakim dzieciak... w jakim wieku...
Na tej zasadzie. I mówię, bicie dzieci jest złe.
Dobra, ustalmy jedną rzecz. W jakim wieku można zajebać pierwszy raz dzieciakowi?
Bicie dzieci jest złe.
Kurna.
Nie.
czternaście, piętnaście.
Zajebać jako rodzic?
Jako rodzic. Dozwolony. piętnaście lat. Możesz mu wyjebać.
Nie, myślę, że...
Bo już do piętnastego roku życia powinien być ogarnięty. A jak nie jest ogarnięty do piętnastego roku życia, to musi dostać w pizdę. Tak ja uważam.
Ja czasami oberwałem, uważam, że mimo wszystko to ma swoje plusy, bo jak patrzę, co się odkurwia teraz z dzieciakami, to szok. No wiesz, ja, ja nie narzekam, że tam oberwałem, ale nie oberwałem, wiesz, po prostu dostałem klapsa mocnego albo za ucho mnie matka rzuciła po pokoju czy coś. No to jest te, tego typu rzecz, ale...
Ja mam pierwszy. <laughs> Tak, po pierwszej jego rozprawie sądowej można już użyć przemocy.
<laughs> I nie, <laughs> nie można użyć przemocy, to jest... Jeżeli napierdalasz swoje dziecko, to znaczy, że jesteś osobą, która nie powinna mieć dzieci.
No to jest racja.
To jest racja. To jest...
Czemu tej jebanej glosi nie pali?
Bo musi się nagrzać. To jest racja, ale z drugiej strony, no mówię ci, że teraz wydaje mi się, że i tak lepiej by, po prostu teraz jest na tyle źle, że byłoby lepiej, jakby się te dzieci biło, niż robiło to, co teraz się robi z nimi.
Teraz, teraz mordo to dzieci, teraz... Mordo, teraz to dzieciom od ma- najmłodszych lat, nie, ale teraz mordo od najmłodszych lat dzieciom się wpierdala jakieś choroby.
Bo teraz rodzice mają w ogóle wyjebane.
Mordo, zobacz, że każde dziecko ma albo, nie wiem, Aspergera, albo inne chujostwo.
Ja mam.
No ale każdym dzieciom się teraz to od najmłodszych lat, ale wszystkim się to wpierdala i każdy może mieć jakieś choroby.
Ale mi nikt o tym nie mówił.
Wiecie dlaczego? Bo kurwa chorymi ludźmi, którzy są od, od dziecka, yy, wiesz, zas zastraszani w ten sposób, że są chorzy i że coś im dolega, łatwiej potem sterować. I od dziecka, od małych lat teraz dzieci są kurwa, wiesz, programowane tak, że one są jakieś zjebane, kurwa, i każde dziecko teraz jest jakieś zjebane, bo potem kurwa ona ma zaniżone poczucie wartości. No ja tak uważam przynajmniej.
Dobra, to, to pooglądajmy zjebane dzieci.